Jedziemy sobie pociągiem, za chwilę ruszy do miejscowości Tenom, która znajduje się 176 km od Kota Kinabalu. Trasa kolejowa biegnie wzdłuż rzeki Padas. Może jutro uda się tą rzeką spłynąć pontonami, zrobić taki krótki rafting. Przed chwilą spotkaliśmy pana, który nam całkiem fajną cenę zaproponował, więc myślę, że się uda. Pociąg będzie jechał 2,5 godziny. Cena za bilet to 3 zł. Pociągi są takie, pierwszy raz takim pociągiem jadę, bardzo klimatyczne.
No wczoraj już jechaliśmy.
No, wczoraj jechaliśmy, a ja lubię jeździć pociągami, więc wszystkie pociągi mi się podobają.
No. A pociąg bardzo taki fajny. Pewnie większość z Was nie pamięta, ale jeszcze ja jeszcze pamiętam takie pociągi, jak za komuny w Polsce jeździły. Jak jeździł z Żywca do Suchej Beskidzkiej. Taki pociąg podobny. O. I tu mogę pokazać. Takie jest przejście. I to w ogóle to jest cały czas otwarte przed te drzwi. Podczas jazdy pociągu można wyjść, zobaczyć se. Można, nie wiem. O, można siąść se na schodkach. Wczoraj żeśmy jechali, super te. Dzisiaj jedziemy znowu tym pociągiem. Trasa bardzo fajna. No i co? Zapraszamy na wycieczkę.
Zmieniają ciufcie. A my pojedziemy do wioski potomków łowców głów. Teraz już nie polują na głowy, tylko się zajmują rolnictwem. Ale ciekawe będzie zobaczyć. Przyczepili nową ciufcię i zaraz ruszamy dalej.
Jesteśmy w Tenom. Ja piję sobie lokalną kawę, bo tu jest plantacja kawy niedaleko. Jak chciałam z mlekiem, to na dole zawsze jest skondensowane słodkie mleko. Ale kawa nie jest najgorsza. Jest bardzo, bardzo dobra.
Lokalna. Podkreślić trzeba, że lokalna kawa.
Lokalna. Adam, spróbuj swojej.
Lokalna. Moja jest tu. Ja chciałem czarną. Cukrem jest. Z cukrem. No a zaraz sprawdzimy. Dobra. Muszę powiedzieć, że dobra kawa.
A Adam się zna.
No.
Panowie się coś może powiedzą.
A tam zaraz jest pomnik kawy, zaraz tam pójdę i sfilmuję. No, a tutaj mamy pomnik kawy. Tylko trochę duży ruch na tym skrzyżowaniu. Idę się tam dostać. Czekaj, mam nadzieję, że mnie tu nic nie rozjedzie. O, rondo. I tu jest pomnik kawy. Nie wiem, czy tam chyba mogę wejść, czy nie mogę, ale chyba nie. Lepiej tam nie wchodzę, bo tam mnie może jeszcze ktoś zamknie, że im tu deptam po kawie. Ale Ale zrobię se selfie. Jak smakuje?
Dobrze.
Dobrze. I taki lód kosztuje 4,50, a za przejazd tą kolejką w jedną stronę zapłaciliśmy ile? 3 złote?
2,5.
2,5 złotego. Tym pociągiem. A tu mamy lokalny klub bilardowy. <laughs> Chłopaki sobie grają. O, trzy stoły. Ekipa czeka. Super. No to tak. Dojechaliśmy do stacji końcowej w miejscowości Tenom. No i teraz będziemy wracać tym fajnym pociągiem. Z powrotem wybraliśmy sobie miejsce w wagonie bydlęcym i jest super. Teraz ruszamy. O, tak tu są ludzie poustawiani. Tak. No i super będzie jazda. Szkoda tylko, że w Polsce już takich pociągów nie ma. Fajnie by było. W każdej chwili sobie... O, pan konduktor zwrócił właśnie mi uwagę, żebym uważał trochę, no ale w każdej chwili można sobie wyskoczyć z pociągu. Gdzie się chce, tam się wyskoczy, nie musi się pociąg zatrzymywać. Super. Można się zabrać na gapę. Pan konduktor idzie. Zaraz będzie nasze bilety sprawdzał. Zaraz. Okej. Thank you.